Siemano, tutaj Maciek. To był mój wczorajszy 11-minutowy trening na szybciora przed zachodem słońca. Zachód słońca na koniec. I tak, żurawie z gumą z tyłu, dwie serie, pięć powtórzeń. I co, fajnie się tak robi. Fajnie się tak robi, no. Fajnie się tak robi żurawie z gumą trzymaną z tyłu. I ona nie była u góry, tylko była, powiedzmy, na wysokości łopatek, coś takiego. Później dipy eksplozywne z klaśnięciem, a raczej nauka. I cel jest taki, żeby sprawdzić, jak to się później przełoży na maksa. I chwilę później podciąganie bardzo wąsko, na takim ala drążku, nogi ugięte, rozciągnięty najszerszy. No i w sumie co? Tyle. Po cztery serie i trzy powtórzenia jednego i drugiego. Tu będę w dipach progresować dynamiką, a w podciąganiu powtórzeniami. I w międzyczasie wlatywała izometria szyi, przód, tył, rotacje i boki. No i dojebany zachód. Pozdro!